Cześć, witamy Was po dłuższej przerwie. Trochę się u nas działo, dlatego nie publikowałyśmy żadnych odcinków. My jesteśmy Tęczowy Lifestyle, czyli Aga i Jesteśmy parą, mieszkamy w Warszawie i pokazujemy życie nieheteronormatywnych dziewczyn.
Lulu. Na naszym kanale pokazujemy nasze życie, nasze podróże i nie tylko. Również rozmawiamy z ciekawymi gośćmi i edukujemy na różne tematy.
Dlatego subskrybujcie nas, dajcie nam lajka, napiszcie może jakiś komentarz od czasu do czasu, no bo to nam po prostu podbija zasięgi i sprawia, że możemy się szybciej rozwijać. Jakbyście byli, były zainteresowane jakimiś tematami, to też koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, a my postaramy się sprostać im.
Komentarzom tym.
Tęczowy lifestyle.
A teraz przechodzimy do głównego tematu naszego odcinka, czyli naszej historii.
Tak, dostałyśmy już kilka pytań, jak właściwie się poznałyśmy, więc stwierdziłyśmy, że to jest idealny temat na odcinek.
No to może na początek powiedzmy coś o tym, jak się w ogóle poznają osoby nieheteroseksualne w tym kraju przynajmniej. Bo to się też zmieniło w ciągu ostatnich lat.
Mhm.
Dzisiaj jest inaczej niż jeszcze dziesięć lat temu, a może przyszłość w ogóle coś innego przyniesie.
Kiedyś była inna strona, która potem się stała queer kropka p l.
Mnie na niej nie było, ale Aga była na niej.
Byłam. Nie jedna randka się odbyła. <laughs>
<laughs> Może ktoś trafił <laughs> na innej stronie.
Huh.
Potem po innej stronie i po queerze to już był chyba tylko Tinder.
Mm.
Na Tinderze różne osoby można było spotkać i różną można było sobie zaznaczyć tam opcje. Kobiety, mężczyźni, także um, jak najbardziej queerowe osoby można było tam spotkać. Są też różne inne apki i nawet ja z nich korzystałam y, podczas mojego okresu randkowego. Była taka apka, że można było napisać do kogoś, kogo się spotkało na ulicy.
O.
I tak, i to i na przykład pokazywało, kiedy spotkałaś tą osobę i potem mogłaś do niej napisać. No i to też mogła być kobieta, także no naprawdę dwudziesty pierwszy wiek. No oczywiście y, dla mężczyzn y, jest raczej Grindr
Dla mężczyzn jest chyba też więcej apek niż dla kobiet ogólnie.
i więcej miejsc.
I więcej... No dobra, już jakby...
I mean...
I know, I know. W każdym razie, w każdym razie, nie pamiętam nazwy tej aplikacji, ale też jakby zarejestrowałam się na jakiejś aplikacji kiedyś i pamiętam, typowo dla kobiet, i pamiętam, że nie było tam prawie nikogo.
Osoby nieheteroseksualne tej samej płci można też spotkać oczywiście na żywo, czyli na przykład w klubach L G B T Q plus albo na imprezach różnego rodzaju. Raczej w większych miastach, w, Warsza- w Warszawie, tak, w Krakowie, w Gdańsku są chachy. Ale też wydaje mi się, że teraz jest troszkę łatwiej rozpoznać bez nawet tej imprezowej otoczki, że ktoś jest no gay, <laughs> prawda?
No to ty jakby przez, na przełomie tych nawet dziesięciu lat, myślę, dużo się zmieniło pod kątem wychodzenia z szafy, odkrywania swojej tożsamości. No zrobił się trochę na to boom mimo wszystko.
Trochę łatwiej jest po prostu rozpoznać i może zagadać na przykład. Hej!
Tak, jeszcze są, zapomniałaś, grupy na Facebooku, gdzie dziewczyny piszą, że chętnie kogoś poznają.
A, tak. Mm. Czasami są jakieś ogłoszenia i to typowo kobiece grupy, tak? No bo więcej jest grup L G B T gdzieś tam na Facebooku i tam też są jakieś ogłoszenia. Ale takich kobiecych, no to wydaje mi się, że tak dwie, trzy grupy. No także jakby ktoś szukał drugiej połówki, to, to takie są właśnie sposoby.
Są na to różne sposoby, a czasami można kogoś poznać w zupełnie przypadkowym miejscu, rodem z komedii romantycznej. No dobra, a jaka była nasza historia? Jak to już było tyle lat? Ile to już lat?
O. No, no jakby cztery już minęły od kiedy się poznałyśmy, a mm, <clears throat> niedługo będzie czwarta rocznica, kiedy jesteśmy razem.
Prawie... Tak, może dla niektórych to nie jest długo, ale w sumie mój to jest najdłuższy związek w życiu.
No mój w zasadzie też. Wydaje mi się, że tutaj dwie rzeczy działały na naszą korzyść, czyli to, że jesteśmy w tym samym wieku, czyli nie było jakichś dużych róż- różnic pokoleniowych po prostu. A po drugie, obydwie miałyśmy już jakąś historię związkową, to znaczy jedna pierwsza, pierwsza taka miłość, tak, szalona, super tra- tragic, romantic, Werter miłość.
Bolesna. Już to przeżyłyśmy.
No i drugi jakiś taki po- poważniejszy związek. No i wydaje mi się, że teraz jak już trzecie podejście takie poważ- poważniejsze nad, nad nastąpiło, oczywiście poza innymi jakimiś małymi zwią- związeczkami, no to wydaje mi się, że to już był taki moment, że byliśmy gotowe na to. Jakbyśmy się spotkały jakby, nie wiem, no dziesięć lat temu, to już rozmawiałyśmy o tym często, że to w ogóle jakby...
Nie, nie poszłoby. Timing jest szalenie ważny. W sensie czasami dwie osoby, które się spotkają w złym miejscu, w złym czasie, mogą nie skończyć tak, jak mogłyby skończyć w innych okolicznościach.
O. Ale nam się udało. <laughs> To to jak to było. <laughs> Proszę bardzo.
Jak to było? Ach, na mnie to zrzucasz. No dobrze, no chyba zaczęło się od tego w sumie, że gdzieś się tam zmeczowałyśmy na Tinderze. W sumie Tindera miałam ja osobiście bardzo krótko.
A ja miałam bardzo długo. <laughs>
<laughs> Tak. I wtedy się zmeczowałyśmy. Ja tam zobaczyłam cię i pomyślałam, dobra, fajnie, napiszę. Był też Instagram podany, więc już totalnie wszystko wiedziałam, bo to tam super można sobie podpiąć, prawda? Zawsze do tego. Napisałam, nic się nie wydarzyło, ale tak naprawdę też nie minęło dużo czasu od tego momentu i skasowałam aplikację i pomyślałam sobie, że no dobra, jak odpisała, to okej, ale no już gdzieś poszłam dalej, tak? Okazało się, że nie odpisała, że po prostu mnie zghostowała.
Tak było.
To było jakieś siedem lat temu?
To, Jezu, no nie no, to było w dwa tysiące siedemnastym.
Że, żeby to umieścić, żeby to umieścić w czasie. Nie, nie, nie.
Ale ja bym się chciała usprawiedliwić, przepraszam <laughs> bardzo.
Słucham, słuchamy, wszyscy słuchamy.
No bo jakby, no Tinder jest jakby specyficzną aplikacją, tam się wszyscy ghostują. Ile mnie osób zghostowało, to ja nawet, ja nawet nie chcę wspominać.
Minął rok. Mniej więcej znowu kwiecień. Ja gram ze swoim zespołem na festiwalu Spring Break w Poznaniu. On już się teraz nie odbywa. I nagle w środku mojego koncertu Lulu wtedy grała w zespole Divines, dodam. I nagle w środku mojego koncertu wchodzi zespół Divines, czyli Lulu Zubczyńska i Piotr Łaziuk. I wtedy czas się dla mnie zatrzymał, ugięły się pode mną nogi.
Tak.
Niestety byłam wtedy w związku, więc...
Tak.
Więc, więc jakby nie rozwijałam tego dalej uczucia, że coś się ugięło we mnie i zgięło.
Ale...
Zagadaliśmy tam chwilę po koncercie. Właściwie bardziej gadałam z Piotrkiem, bo Lulu była jakaś taka
Ale to jest jakieś...
niezbyt rozmowna.
To jest takie dziwne wspomnienie dla mnie, bo ja uważam, że ja byłam rozmowna i
<laughs> A ty absolutnie nic nie, nie mówiłaś wtedy.
może nie gadałam za dużo, no bo trzeba zachować jakiś poziom tajemniczości i nie można jakby wszystkiego wykładać od razu, no ale no wiesz, to raz.
Jasne.
A po drugie, no to ja sobie pomyślałam, że hej, jaka fajna dziewczyna, no fajna, fajna, ale tak czuję, że to nie na teraz historia.
No była nie na teraz, bo miałam wtedy dziewczynę, więc to by się nie mogło udać.
Mm. I pomyślałam sobie tak, i pomyślałam sobie, no trudno, no bo w sumie tak wtedy byłam taka poszukująca, a może kogoś spotkam. No i, ale to nie był ten moment.
To nie był ten moment, no właśnie. Gdzieś tam po drodze kilka razy Lulu mi się śniła, ale trochę to wypierałam. Natomiast gdzieś w okolicach grudnia y, rozstałam się z y, tamtą dziewczyną, bo po prostu różnica charakterów nie pozwoliła nam być razem. I napisałam do Lulu, czy chciałaby się spotkać.
Na herbatę.
Na herbatę. A ona na to: Że na herbatę z wkładką.
Że z prądem.
Z prądem.
<laughs> Z prądem. I Aga się przestraszyła, że mam problem z alkoholem.
Nie, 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 to nie, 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 to nie było absolutnie, co ty wygadujesz?
No tak powiedziałaś. Powiedziałaś, że się przestraszyłaś, że jak to z prądem.
Różne słuchy o tobie chodziły na mieście, więc wiesz, ym, trzeba było uważać, z kim ja się w ogóle spotykam. Nie no,
Ciekawe, jakie słuchy. Poszłyśmy na herbatę.
poszłyśmy na herbatę, która przerodziła się w wino.
Tak. Musiałam zostawić samochód, którym tam przyjechałam na tą herbatę. Zresztą ja, myśl, ja myślałam w ogóle, że to jak na herbatę przyjeżdżamy, ja mam jakiś montaż do zrobienia, no to przyjadę, wypijemy herbatę, prawda, wrócę do pracy i...
Ale czekaj, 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 bo my się spotkałyśmy tak naprawdę jak i, niecały kilometr od twojego domu. Dlaczego ty jechałaś samochodem?
No bo y, ja chyba się spieszy, ja chyba się spieszyłam, bo to był taki okres, że y, do ostatniej chwili przeciągałam rzeczy, które robiłam i się okazywało, że zaraz się spóźnię, więc przyjeżdżałam samochodem.
Tłumacz się. <laughs>
Ja, ja, tak mi się wydaje. <laughs> Poczekaj, bo zapomniałyśmy o tym, że jeszcze wcześniej do mnie zadzwoniłaś i rozmawiałyśmy bardzo długo, chyba ze dwie godziny przez telefon na różne tematy.
Nie znając się tak naprawdę.
Absolutnie się nie znając, pierwszy raz w życiu tak naprawdę rozmawiając poza tym spring breakiem. No i naprawdę te tematy się pojawiały i rzeczywiście
Tak, było, było po prostu miło. Miałyśmy o czym rozmawiać.
było miło. Oczywiście każda z nas miała taki głos. Um, ja też lubię zieloną herbatę.
Yy, tak po prostu. <laughs> Tak, to prawda.
Dobra, back to herbata.
Back to herbata.
<laughs>
Potem, potem ja odprowadziłam Lulu do domu, ponieważ <laughs> nie musiała przyjeżdżać samochodem, bo to było naprawdę blisko. Nie zaprosiła mnie do środka na początku.
Błagam, jakby w ogóle jakby ja powiedziałam, że nie musisz mnie odprowadzać, bo wiedziałam, że to się tak skończy. Jakby...
Czyli nie chciałaś, żebym weszła.
No bo miałam jakby pracę następnego dnia.
Dla mnie miłość była zawsze ponad pracą na początku.
<laughs> A, ale ja byłam mocno wkręcona w pracę, więc wiesz.
Pracocholiczka.
Wtedy jak już byłaś pod klatką schodową, a nawet weszłaś do niej, bo było zimno, no to już musiałaś wejść na górę, prawda?
Wyciągnęłam telefon i chciałam zamówić taksówkę.
Ale ja na to nie pozwoliłam.
W każdym razie tak się stało, weszłam na górę, no i już zostałam jakoś.
No zaczęłyśmy się spotykać rzeczywiście potem.
Zaczęłyśmy się spotykać.
I tutaj oczywiście należy wspomnieć o fakcie, że na drugim spotkaniu Aga zostawiła u mnie szczoteczkę do zębów. U osoby, która miała problemy z commitment i generalnie jakby nie chciała się angażować i w sumie to nie szukała w zasadzie związku i
Ale nie wiedziałam o tym, że jesteś taka zamknięta na początku, na relacje. Trochę byłam, minimalnie byłam jak ta lesbijka z kawału, która na drugą randkę przychodzi z dwoma walizkami i, i kotem pod pachą.
Tak się, tak się poczułam.
Nie mam kota, ale jakby walizek też nie przywiozłam. Zostawiłam tylko szczoteczkę.
Tylko jakby...
Coś leci?
Nie no, no. <laughs> Co? Dobra, za każdym razem to gadasz.
Zawsze. No dobra, i co było dalej? Za chwilę rocznica nasza. Lulu zapytała mnie, czy będę jej dziewczyną.
No dla mnie uważam, że trzy miesiące to jest taki odpowiedni moment, ale ty chciałabyś wcześniej wtedy. Ty już po miesiącu już,
Ja już byłam gotowa po pierwszej randce w ogóle.
już ślub bierzemy.
Ja już wiedziałam. Ja już wiedziałam.
<laughs> To i tak było dużo dla mnie, w sensie, wiesz, trzy miesiące, no to jest taki okres, jeszcze nie możesz poznać kogoś tak dobrze.
Dlatego czekałam dzielnie.
Nie wiem, no to, no i dobrze, wyczekałaś. <laughs>
No potem wydaje mi się, że takim punktem ważnym było powiedzenie sobie, że taki intymny moment, że kocham. Kiedy to było?
To było po y, imprezie halloweenowej.
W pewnym momencie wiedziałam, że Lulu ma trochę problem z takimi i wielkimi słowami, i wielkimi sytuacjami, więc absolutnie nie wyrwałoby mi się to. Trzymałam to w sobie, chociaż ja już wiedziałam to wcześniej po prostu. I Lulu chyba też już chciała to usłyszeć, ale nie chciała powiedzieć, bo trochę na mnie to wymusiłaś w jakiś sposób.
No tak, ale jeszcze ci powiem, że uważam, co, kwiecień, październik, no to sześć miesięcy to jest idealny właśnie okres. Wiesz, już wiem.
Ale spotykałyśmy się od...
No to właśnie trzeba było jakby się dowiedzieć, no.
od stycznia.
No w każdym razie.
Końca. I Lulu zapytała, czy ją lubię. A ja w półśnie powiedziałam, że ją kocham. I w tym momencie poderwałam się z przerażeniem, rozbudziłam się momentalnie i spojrzałam na nią przerażona, jak zareaguje w ogóle na to. Ale była zadowolona chyba.
No tak odpowiedziałam, że ja też.
No.
<laughs> Ja mieszkałam w kawalerce i bardzo sobie ceniłam to, że sobie mieszkam tutaj i mam swój, swoją przestrzeń, mam swoje tutaj rzeczy, wieczorki swoje sobie tutaj przychodzę i myślałam sobie, no dobra, no to jakby jeszcze jest moment na to, żeby mieszkać razem później, tak? To on przyjdzie, ale na razie go nie ma.
Oczywiście też w żaden sposób nie naciskałam na to. To były tylko jakby jakieś tam możliwości, o których zaczynałyśmy rozmawiać.
Mm.
I potem pojechałyśmy do Berlina i rozmawiałyśmy o tym pewnego wieczoru.
Tuż przed wybuchem pandemii. To, to było w ostatnim momencie.
Właśnie tak.
Kiedy my byłyśmy w Berlinie?
W ostatnim, na początku marca. Potem już...
Na początku marca i za sekundę wróciłyśmy i już się to zaczynało.
Ale jak, jak byłyśmy w tym Berlinie, to rozmawiałyśmy o tym wieczorem i...
Rozmawiałyśmy jeszcze o tym z innymi dwiema znajomymi.
No więc tak się trochę przestraszyłam, ale no w zasadzie jak już wróciłyśmy, to, to Aga i tak u mnie zamieszkała, bo wybuchła pandemia i, i okazało się, że jest miło.
No widzisz, a tak się bałaś.
<laughs> Znaczy, oczywiście byłoby milej, gdybyśmy nie mieszkały w kawalerce, tylko miały jednak miejsce, gdzie każda z nas może robić swoje rzeczy.
Ale jest to dosyć duża kawalerka. Bywa gorzej, bywa gorzej.
Jest dosyć duża. Zostało to mieszkanie również um, oczyszczone przez Agę i
Bo jestem freakiem sprzątania i segregowania. Jakby ktoś potrzebował, być może kiedyś będę polską Marie Kondo.
może tak być.
Sprawdźcie ją koniecznie.
Więc z szafy w przedpokoju przestały wylatywać rzeczy, kiedy się ją otwierało.
To samo się stało z szafą w pokoju. Także okaza- okazało się po prostu w pewnym momencie, że się dopełniamy na różnych polach, że to co...
Tak, była to zmiana. Hmm.
Bo to, czego ja nie umiałam, to Lulu wypełniała, a je, tego, czego Lulu nie potrafiła, to dla mnie było, przychodziło mi to z dużo większą łatwością.
Nie za bardzo się też kłóciłyśmy i nie kłócimy się też za bardzo. A nawet jeżeli się kłócimy, nie wiem, czy to jest, sprzeczamy się, to wtedy mija bardzo krótka chwila i, i tak się godzimy.
Tak. Żeby nie było, nie jest zdrowe się w ogóle nie kłócić. Trzeba wyrażać swoje myśli, prawda? I poglądy, i jakby je weryfikować z drugą osobą.
Tak.
Wydaje mi się, że nie triggerujemy się.
Nie triggerujemy się.
Gramy do jednej bramki. Staramy się przynajmniej.
O.
Grać do jednej bramki. Słuchajcie, to jest bardzo ważne w związkach.
Czasami są dwie osoby, które po prostu na siebie działają jak płachta na byka i tak jest.
Albo, mówię, niezgodność charakterów.
Zanim zamieszkałyśmy ze sobą, to jeszcze na moje urodziny w dwa tysiące dziewiętnastym y, dostałam Rysię od Agi, czyli naszego króliczka, z którym teraz też mieszkamy.
Ach. Króliczek wolnowybiegowy, króliczka. Bo wiecie, króliki są dosyć trudnymi zwierzętami mimo wszystko. Jeszcze nam się trafił króliczek, który jest terytorialny. Wszyscy nasi znajomi wiedzą. Machamy do nich, dziękujemy, że się opiekowały, opiekowaliście, opiekowałyście Rysią, kiedy nas czasami nie było, bo wyjeżdżałyśmy. Ale Rysia jest cudowną króliczką, kochamy ją. Już doprowadziłyśmy do momentu, kiedy leży obok nas, a na początku tylko biegała za nami i warczała i podgryzała, także
Warczała. Rysia kuwetuje, czeka na jedzenie rano, ma swoje posłanko, ma swój pokój w kanapie, do którego chodzi.
w starej kanapie.
I tak, to jest <laughs> dosyć istotne. No i co? I, i tak to trwa już czwarty rok. Jeżeli ktoś jest teraz w fazie poszukiwania swojej partnerki czy partnera, no to myślę, że warto pamiętać, że na pewno ma jeszcze czas. Nigdy nie wiadomo, kiedy się trafi po prostu ten moment i ta okazja. Tak jak u nas, która, która się okazja zupełnie niespodziewanie przydarzyła i nikt się nie spodziewał. To po prostu było abstrakcyjne, więc nie każdy musi mieć partnera czy partnerkę, jakby absolutnie.
Oczywiście.
Ale jeżeli akurat ma ochotę, no to niech pamięta, że wszystko jest możliwe.
Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie, żeby zostawić nam lajka, jeżeli podobał Wam się ten odcinek. Zostawcie nam koniecznie komentarz, napiszcie, jak spotkałyście się, poznałyście ze swoimi drugimi połówkami, czy macie jakieś zwierzątka wspólne, czy może cały czas czekacie na kogoś. Wszystko na pewno będzie dla nas bardzo interesujące i pomocne. Chcemy poznać też Was i Wasze historie, naszych widzów. No i oczywiście też czekamy na jakieś tematy od Was, dla nas, o których możemy powiedzieć. Więc zostawcie nam komentarz, subskrypcję, lajka. Czekamy na to wszystko, to nam pomoże rozwinąć kanał.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa, pa!